Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy, dzisiaj będą historie z życia rybki Y T dwanaście. Najpierw e, chciałbym wam powiedzieć, że na razie nie ma nowej listy subskrybentów, bo na razie nikt mnie nie zasubskrybował, dlatego na razie lista zostaje taka sama, jaka była. A jak chcecie właśnie na listę trafić, to właśnie mnie zasubskrybujcie. Ja już nie będę przedłużał i zaczynajmy dzisiejszy odcinek. Historie z życia rybki Y T dwanaście. Myślicie, co to będzie? A jak widzicie po, po czterech emotkonach z boku, to będą dosyć zadziwiające historie. No to zacznijmy może od pierwszej. W środę, późnym, znaczy wczesnym wieczorem bawiłem się w ogrodzie, tak po prostu sobie kopałem w ziemi i bawiłem się takimi czterema kostkami. I jedna mi, sta- jedna mi spadła na jednego pająka, oczywiście niechcąco, i z tego pająka wyleciało gdzieś sto małych pajączków. Pierw myślałem, miałem taką myśl, że po prostu za niedługo ten pająk miał rodzić, ale później kiedy pani z, z techniki w ogóle mi powiedziała, że te, y, pająki składają jaja, to później, y, dzisiaj to było, to w ogóle y, to chyba te sto małych, ale wątpię, że tak było, było albo pod tą małą, był tak w kupie strasznie, nad nim albo a, a nad tą pają, pajączką lub pod nią, bo to naprawdę wyglądało jakby, no nie wiem, macie sto klocków Lego i rozwalacie jak w Lego Master, no i tak wszystko się sypie, tak to właśnie wyglądało, ale to było akurat w przypadku pajączków, dlatego to wyglądało fenomenalnie, dlatego no fajnie, że taka historia mnie spotkała. Napiszcie w komentarzu, czy kiedyś wy też mieliście jakąśkolwiek historię. Kolejna historia, ostatnia historia na dzisiaj, jest historią, która jest dosyć przerażająca, bo kilka miesięcy temu e, kąpałem się, byłem na wakacjach w Hiszpanii, na wyspie Gran Canaria. No i wiecie, że ja tam byłem, bo nagrywałem kilka z niej odcinków, ale to nie na tym rzecz, że nagrywałem odcinki, bo pewien dzień kąpałem się w oceanie, no jak zawsze się kąpę, kąpię w oceanie, kąpałem, bo teraz już jestem nie, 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 bo teraz już jestem kilkanaście tysięcy kilometrów od właśnie Gran Canarii.
Dlatego tak to by właśnie wyglądało. Ale dobra, prze-, przejdźmy do sedna sprawy. No i pływają, pływałem sobie w tym oceanie i oglądałem tam rybki. Były małe pierw, w ogóle y, jakich dużych nie zauważyłem, ale widziałem też później, y, zauważyłem ogromne barakudy. Wyobraźcie sobie, jak pływacie sobie w oceanie o, i nurkujecie i oglądacie, i oglądacie, e, co tam jest pod wodą i zauważacie wielką barakudę. No, może ktoś jeszcze nie wie, czy co to jest barakuda, czy coś w ogóle to jest. To jest ryba. Już wam pokazuję, jaka to jest ryba. Pokażę wam. Wyobraźcie sobie po prostu, jak ja wtedy mogłem się czuć. To jest taka oto ryba. Jak ja się wtedy, no, wystraszyłem się trochę, no bo jak ktoś, co byście pomyśleli, jakby taką czterdziestocentymetrową rybę zobaczyliście przed swoimi oczami. To jest to, czy albo ta ryba, która ma takie ogromne zęby, nie poluje na ludzi, albo po prostu mnie nie zauważyli, bo to było trzyosobowe stado, no. Ja cię kręcę. Pierw w ogóle nie wiedziałem, bo nie pokazała, bo nie pokazywała swoich zębów, ale później, kiedy sprawdziłem na internecie, co to jest właśnie za ryba, to odkryłem właśnie, że to była ryba z takimi oto zębami. Oj, ja cię. To była historia, którą zapamiętam do końca mojego życia normalnie. Dlatego to by były właśnie te wszystkie historie. Jak wy macie we-, jakieś ciekawe historie, to też napiszcie w komentarzach. Może traficie na kolejny odcinek właśnie z historii z życia. Nie Rybki T dwanaście, ale może nawet widzów. Mogę zrobić nawet, nawet taką serię, pomyślę jeszcze nad tym. Ale jak macie ochotę, żebym właśnie taką serię zrobił, to zostawcie tutaj łapkę w górę. dwadzieścia pięć albo dawa, albo damy trzydzieści wyświetleń i będę nagrywał właśnie, właśnie z historii z życia widzów serię. Dlatego co? Jeszcze zachęcam Was do zasubskrybowania kanału mojego kolegi Mat Ma... O Jezu, zapomniałem, czekajcie chwilę. Jest to kanał o nazwie X X Matek X X. Polecałem już ten kanał na odcinku, ale ten film właśnie został usunięty. Dlatego teraz kolejny raz właśnie polecam i też polecam głównie dlatego, że właśnie teraz dopiero to odkryłem, że polecam dlatego, że on zmienił nick. Pierw miał Matrix Game, a teraz ma X X Matek X X. Dlatego serdecznie na ten kanał właśnie mojego kolegi zapraszam. No i co? To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. W poniedziałek będzie film o ślimaku wodnym Military Helmet. Powiem tam trochę ciekawostek właśnie o nim. Dlatego mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się spodobał i kolejny film też Wam się spodoba. No to co? Ja już będę kończył dzisiejszy odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Zasubskrybujcie kanał Wilgotny Gupik. Cześć!